Czołem mordeczki, Albatros z tej strony. Dzisiaj zrobimy swoją własną przedtreningówkę. Powiem Wam w ogóle, co warto uwzględnić w takiej przedtreningówce, po to, aby poprawić jakość i efektywność swojego treningu, no i mieć lepszą pompę. Taka przedtreningówka idealnie sprawdzi się dla osób, które chcą dać z siebie sto procent na treningu. Taka mikstura też się równie dobrze sprawdzi dla osób, które mają mniejsze chęci do treningów, kiedy na przykład ktoś ma gorszy dzień, a musi zrobić robotę. Także jeśli podobają Wam się takie materiały, zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję, będę miał motywację działać dalej. Lecimy z tematem. Wymieńmy sobie produkty, suplementy, które warto uwzględnić w takim napoju przedtreningowym. Produktem odpowiadającym za pobudzenie na pewno i bezdyskusyjnie będzie kofeina. No. Kofeina pobudza nasz układ nerwowy, dzięki temu mamy więcej siły i nasz trening może być intensywniejszy. Ile stosować takiej kofeiny? Badania mówią, że dawka, która poprawia zdolności wysiłkowe, zachodzi przy stosowaniu od trzech do sześciu miligramów kofeiny na kilogram masy ciała, ale oczywiście jest to zależne. Ja na przykład spożywam około dwóch miligramów kofeiny na kilogram masy ciała i również odczuwam efekty jej działania. Natomiast ja nie piję w ogóle na co dzień kawy. Także mój organizm też nie jest przyzwyczajony do tej kofeiny, jak w przypadku osób, które piją po dwie, trzy kawy dziennie. Czyli można powiedzieć, że, że ja jestem bardziej wrażliwy na działanie kofeiny. Ja stosuję kofeinę w takich kapsułkach i taką zawartość kapsułki sobie otwieram. Otwieram sobie i tą zawartość wsypuję do napoju przedtreningowego. Jedni powiedzą, że lepiej napić się kawy, no to to też zależy, bo jeśli chodzi o przyjemność i smak, no to wiadomo, lepiej jest wypić kawę, ale taka jedna kapsułka ma w sobie dwieście miligramów kofeiny, a jedna filiżanka ma pięćdziesiąt miligramów kofeiny, czyli trzeba byłoby wypić minimum cztery filiżanki kofe-, kawy, żeby dostarczyć tam dwieście czy ponad dwieście miligramów kofeiny.
Także taka, taki suplemencik moim zdaniem będzie lepszą opcją, bo nie trzeba będzie pić tyle kawy. No i też będzie tańszą opcją. Kolejnym składnikiem jest generator, booster tlenku azotu. Powoduje on sprawniejsze dostarczanie składników odżywczych do naszych mięśni. I takimi boosterami jest cytrulina, arginina i na przykład sok z buraków. No i tutaj sami musicie sprawdzić na sobie, co na Was będzie lepiej działać. Tak jakbym miał wam, wam doradzić, to jakbym miał na przykład wybór pomiędzy cytruliną a argininą, to wybrałbym cytrulinę. A dlaczego? Ponieważ cytrulina jest prekursorem argininy i, i zwiększa też dostępność tej argininy w naszym organizmie. Czyli można powiedzieć, że po prostu cytrulina podnosi również poziom argininy. Dlatego wybór cytruliny może okazać się lepszym rozwiązaniem niż stosowanie samej argininy. Ja stosuję cztery, około czterech gram cytruliny przed treningiem, czyli mniej więcej taka chocheleczka. Stosuję również sok z buraków, którego tutaj Wam nie pokażę, bo akurat nie mam go przy sobie. Sok z buraka ma dużą zawartość azotanów, z których powstaje tlenek azotu. Przekłada się to na lepszy, na lepszy skurcz mięśni i siłę, a także na sprawny przebieg oddychania w naszych komórkach, dokładnie w mitochondriach, czyli w miejscu, gdzie powstaje energia. No i oczywiście daje niesamowitą pompę i tutaj szczerze mogę Wam polecić, bo sam stosuję i naprawdę jest ogień. Ale zdarzają się też osoby, które mają problem, problemy gastryczne z burakami, z sokiem z buraków, także też weźcie to pod uwagę. Ja taki sok, ja stosuję, piję pięćset mililitrów takiego soku na dwie trzy godziny przed treningiem. Możecie również taki sok kupić sobie gdzieś w sklepie albo skorzystać z takich shotów, które znajdziecie w sklepie z suplementami. Ja wyciskam świeży sok ze świeżych buraków w sokowirówce.
No i musicie pamiętać też o, o odpowiednim nawodnieniu, ponieważ jak nie będziecie odpowiednio nawodnieni, to żaden z tych suplementów tak naprawdę nic nie zadziała tak jak powinno. Na trening musicie być nawodnieni, bo pompy nie będzie. Choćby dlatego, że nasze mięśnie składają się z około siedemdziesięciu procent wody. Dodatkowo do takiego napoju, do takiej mikstury przedtreningowej możecie dodać sobie około dwóch gramów soli, ponieważ sód zawarta w soli jest podstawowym elektrolitem i sód wraz z potasem odpowiadają za prawidłowe przewodzenie impulsów nerwowych, za skurcz i rozkurcz mięśni. Sód też yy, poprawia, odżywia odpowiednio naszą tkankę mięśniową. No i dzięki temu przekłada się to na to, że mamy więcej siły i mamy lepszą pompę. I to są w sumie takie główne składniki, dzięki którym nasz trening będzie efektywniejszy, będzie większa pompa na treningu i po prostu te składniki będą fajnie nas pobudzać do treningu. Polecam również do takiego, do takiej mikstury przedtreningowej dodać sobie beta-alaniny. Może nie poczujecie takiego doraźnego działania, natomiast może gdzieś tam pośrednio ta beta-alanina się przyczyni, że będziecie bardziej tacy pobudzeni poprzez takie mrowienie i szczypanie, bo takie ma działanie beta-alanina, oczywiście nie, na, nie dla wszystkich. No i ja tak stosuję, dodaję sobie beta-alaniny i właśnie czuję się taki rześki, pobudzony i gotowy na mocny trening. I takiej beta-alaniny sobie przed treningiem spożywam trzy gramy. Raz, dwa, tu są małe chochelki i trzy gramy wlatują. No i jeśli chodzi o reszta, reszta, reszta składników, które dodaję do tej mikstury przedtreningowej, mają już inne działanie i inny cel. No i na przykład wlatuje też, wlatują aminokwasy egzogenne, czyli E A A, dziesięć dwanaście gramów wlatuje przed treningiem i to dla, dla poprawy regeneracji, E A A dla, na lepszą regenerację. No i do tego jeszcze wlatuje pięć gramów glutaminy, również na lepszą regenerację i lepszą odporność.
Zobaczcie, jak już to wygląda. Same prochy. A, nie dolaliśmy wody. Ja tu wam mówię o wodzie, a sam nie dolałem. Ale tego nie będę pił teraz, bo nie mam teraz treningu. I taka mikstura, oczywiście jeszcze trzeba wymieszać, ale nie mam czym. I taka mikstura powinna was odpowiednio przygotować na trening i ja wam mogę to szczerze, szczerze to polecić, bo sam stosuję taką miksturę i fajnie działa, naprawdę jestem pobudzony i gotowy na mocny trening. No ale musicie sami sprawdzić i zobaczyć, czy na was działa. Jeśli oczywiście macie przeciwwskazania do stosowania suplementów, które wymieniałem wcześniej, to najlepiej jakbyście się skonsultowali z lekarzem. Mam nadzieję, że filmik był pomocny, coś z niego wyniesiecie. Jeśli tak, to mordeczki, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Będę działał dalej. Widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam, Albatros. A tam walnę sobie, to się będę trzymał. Ciul, że nie mam treningu. Zdrówko, mordeczki. Jest git.